Pisać się na termin tylko.
Specjalisty. Trzeba zadzwonić do ośrodka, wybrać ośrodek, który nam najbardziej pasuje, skontaktować się i przyjść na badanie.
Ja już wybrałem.
W międzyczasie jeszcze odezwie się do osoby zapisanej koordynator, bo trzeba wypełnić ankietę, no bo to są takie krótkie, że tak powiem, administracyjne rzeczy. Trzeba podpisać zgody, otrzymać zalecenia z przygotowaniem się do płynu i nawet środek, który jest do przeczyszczenia, którego koszt jest tam około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, w ramach programu jest za darmo.
To straszne.
To bardzo fajnie, bo tak, nie płacisz za badanie, nie potrzebujesz skierowania.
<laughs> No.
Bardzo wiele ośrodków wykonuje to badanie również w znieczuleniu i nie musisz za nie dopłacać. Czyli
Co za kraj.
no,
Żyć nie umierać.
pod tym względem tak, natomiast jeżeli masz mniej niż pięćdziesiąt lat albo więcej niż sześćdziesiąt pięć, no to musisz mieć skierowanie. No i wtedy udajesz się do ośrodka, który wykonuje badania albo w ramach N F Z-u i czekasz w kolejce, albo komercyjnie i czekasz w kolejce trochę krócej.